W ciemnym pokoju pełnym drzwi mały smok próbuje uciec. Starzec przychodzi za nim, aby go złapać, ale kiedy się odwraca, odkrywa, że inny mężczyzna zamyka drzwi, aby go tam uwięzić. Starzec rzuca kulą magii w faceta, ale nic się nie dzieje. Wiele lat później w Londynie jest normalny poranek, ale Paul już ma kłopoty. Zaspał, pękają mu sznurowadła, uszkodzony toster i musi pędzić aż na miejsce, gdzie będzie miał rozmowę o pracę. W drodze tam, dziwny staruszek o imieniu Monty wcina się na pogawędkę, przysięgając, że znał Paula jakiś czas temu. Paul go nie rozpoznaje i na razie ignoruje, spiesząc się, by ustawić się w kolejce. W tym momencie mały pies kradnie szalik Paulowi, więc musi go gonić w alejce. Nagle nie widzi już psa, ale są drzwi z napisem wnioskodawcy, więc postanawia wejść. W pokoju wypełnionym dziwnymi rzeczami znajduje kobietę o imieniu Sophie, która również czeka na wywiad, oglądając telewizję. Paul siedzi obok niej i nie udaje mu się nawiązać rozmowy, więc również ogląda telewizję, by odkryć, że przegapił wprowadzenie do firmy. Nadal nie wie, co to za praca, wie tylko, że firma nazywa się Wells Co. Broszura na stole też nie jest pomocna i mówi tylko: czujesz się szczęśliwy? Nagle w pokoju rozlega się śmiech i wchodzi pan Tanner. Odprawia innego kandydata, zanim każe Paulowi iść za nim, w jakiś sposób znając jego imię bez pytania. Idą schodami do głównego biura, gdzie czeka szef Wells z pozostałymi członkami zarządu, Van Spee, Judy i Kasimirem. Zadają mu mnóstwo dziwnych pytań, na które Paul odpowiada najlepiej, jak potrafi, ale nigdy nie przestaje czuć się zdezorientowany i nie. Rozpraszają go również pęknięcia na tapecie, która według niego wygląda jak mapa Londynu. Inni tego nie widzą, ale Wells jest pod wrażeniem. Niestety Tanner odsyła go, mówiąc, że słyszeli wystarczająco dużo. Kiedy Paul opuszcza budynek, znajduje psa trzymającego jego szalik, prawie tak, jakby zwierzę na niego czekało. Chwilę później Paul wraca do domu i jest zdenerwowany, gdy słyszy, że jego współlokator się wyprowadza i dochodzi do kłótni, ponieważ Paul nie może sam opłacić czynszu. Nagle dziwny pazur przepycha list przez szczelinę pocztową, a Paul rzuca się, by go złapać, zszokowany, widząc, że pochodzi od Wellsa, który nigdy nie podał im swojego adresu. Jeszcze bardziej zaskakujący jest list mówiący, że Paul przeszedł rozmowę kwalifikacyjną, co go cieszy. Następnego dnia Paweł idzie do pracy z bardzo pozytywnym nastawieniem. Recepcjonistka Rosie też nie chce mu powiedzieć, na czym polega ta praca, a po wręczeniu mu kubka wzywa Tannera, który zabiera Paula i oprowadza go po różnych częściach budynku, wyjaśniając, że to firma prawnicza i że komputery nie mają tu wstępu. Kiedy docierają do obszaru, który jest naprawiany, Tanner dziwnie martwi się zszywaczem na podłodze i każe Paulowi ostrożnie go obejść, mówiąc mu, żeby nie panikował. Nadal przedzierają się przez wiele dziwnych biur, takich jak jedno z ogromną mapą i mnóstwem telefonów, w których Paulowi wydaje się, że widzi Montiego. Przechodzą także przez jedną z mnóstwem maszyn do pisania i drugą z wiązką rur, ale Paul nie może powiedzieć, co robią. A Tanner nie odpowiada na jego pytania. W końcu Tanner zabiera Paula do najgłębszego biura, gdzie czeka również Sophie. Oboje są teraz stażystami, a Tanner obiecuje, że ktoś przyniesie im obowiązki przed wyjazdem. Z powodu zdenerwowania Paul mówi bez przerwy, ale jest bardzo nie i Sophie nie jest pod wrażeniem.
Nagle dziwne stworzenie biegnie w cieniu, wyskakując Paula z siedzenia. Podchodzi bliżej, żeby lepiej się przyjrzeć, widzi tylko zwykłą mysz. W tym momencie pojawia się Rosie i zostawia im kilka map, mówiąc, że muszą zakreślić miejsca, w których znajdują się złoża boksytu. Paul nie wie, co robi, ale wciąż spędza cały ranek z Sophie na przeglądaniu map. Duet zatrzymuje się na lunch i schodząc na dół, Sophie mówi, że chce napić się kawy, co jest dziwne, ponieważ przed chwilą powiedziała, że jej się to nie podoba. Potem wpadają na Judy, która zabiera ich do parku. Nagle otwiera się pokrywa kanału i wyrzucany jest pojemnik, który Judy natychmiast podnosi. Następnie wyjaśnia, że pani na ławce czyta pokutę, a kiedy czyta o postaci wskakującej do fontanny, Sophie musi jej dać znak. Sophie nie może powstrzymać się od pytania, skąd może wiedzieć, gdzie jest w książce, więc Judy każe jej stać w krzakach, podczas gdy ona patrzy z daleka. Sophie koncentruje się i ku swojemu zaskoczeniu odkrywa, że widzi to, co widzi kobieta. Gdy tylko czytelnik dotrze do właściwej części książki, Sophie daje sygnał, a Judy porusza palcem, powodując, że mężczyzna siedzący przy fontannie nagle wpada do wody. Pani na ławce śpieszy się sprawdzić i wkrótce zaczyna się romantyczny związek. Judy chwali Sophie za dobrą robotę, wyjaśniając, że rodzice mężczyzny wydali dużo pieniędzy, aby ich syn poślubił kobietę z ławki, ale robiąc to, sprawiają, że wierzą, że to przeznaczenie. Zdezorientowany Paul pyta, co się dzieje, a Judy wyjaśnia, że Sophie jest widzącą, co oznacza, że ma moce umysłowe. Następnie Judy w końcu dokładnie wyjaśnia, czym zajmuje się firma. Okazuje się, że większość pracowników Wellsa jest zdolna do magii. To praktyczni czarodzieje, którzy posługują się swoją magią, by służyć klientom za pieniądze. Chociaż Sophie jest stażystką, jest już na zupełnie innym poziomie niż Paul, a Judy zabiera ze sobą tylko Sophie. Paul wraca do biura na poddaszu i je kanapkę, patrząc na mapy. Kiedy porusza ręką, by strzepnąć okruchy chleba, czuje dziwne uczucie w dłoni. Zaciekawiony zaczyna przesuwać ręką po mapie, czując dziwne uczucie i zdając sobie sprawę, że na papierze zachodzą zmiany. W tym momencie Wells wchodzi do biura i mówi Paulowi, aby patrzył prosto przed siebie, nadal dotykając mapy dłonią. Prąd nagle uderza Paula w palce, wskazując miejsce, w którym znajdują się złoża boksytu. Wygląda na to, że Paul posiada również nadprzyrodzone zdolności, które pozwalają mu wykrywać, gdzie znajdują się określone obiekty. Podekscytowany takim obrotem wydarzeń Wells zabiera Paula do swojego biura, przechodząc przez pokój pełen drukarek. Wyjaśnia, że firma krytycznie walczy o przetrwanie i potrzebuje wróżbity, który pomoże wszystkim wrócić na właściwe tory. Wells uważa, że Paul mógłby być tym wróżbitą. W biurze czeka na nich Tanner i aby przyciągnąć Paula na swoją stronę, Wells przywołuje nieodpowiedzialnego ojca Paula, mówiąc, że całkowicie rozumie, jakie to uczucie. Własny ojciec Wellsa, pierwotny założyciel firmy, zmusił syna do podpisania umowy sprzedaży jego duszy, aby kontrolować go na zawsze. Wells rozumie, że Paul chce się wykazać, więc zleca mu ważną pracę. Paul musi znaleźć przenośne drzwi, ale nie może nikomu powiedzieć o tej misji. Paul zgadza się, ale zanim może poprosić o wskazówki lub szczegóły, zostaje wyrzucony. Następnie Paul postanawia szukać drzwi w budynku firmy piętro po piętrze, bezskutecznie dotykając każdej ściany, okna i drzwi.
Nagle przerywa mu Van Spee, której magiczne włosy poruszają się same, gdy ona mówi. Gawędzi i wygląda na bardzo przyjazną, ale kiedy wspomina o nielegalnej magii, jej włosy przypominają uważaj. Po wyjściu Paula pobliskie drzwi kamuflują się w ścianę. Później w domu Paul próbuje zasnąć, ale zostaje nagle obudzony przez Kazimierza. Jego zdolność polega na kontrolowaniu snów, co oznacza, że tak naprawdę nie jest to prawdziwe. Chce wiedzieć, dlaczego Wells zatrudnił Paula, ale Paul dochowuje tajemnicy zgodnie z obietnicą. Zirytowany Kasimir używa magii, aby zacząć zginać nogę Paula, sprawić, że wypadną mu zęby, a jego uszy urosną do ogromnych. Chociaż to sen, Paul wciąż jest przerażony i nie może powstrzymać się od powiedzenia mu prawdy. Kasimir wyjaśnia, że przenośne drzwi mogłyby otworzyć bank umarłych i przygotowuje się do wyjścia. Paul przez chwilę myśli, że się budzi, ale to wciąż sen, a on jest powalony. Następnego dnia Sophie przychodzi do pracy i zastaje Rosie całującą zszywacz. W międzyczasie Paul kontynuuje przeszukiwanie budynku firmy i widzi słowa Bank of the Dead ze strzałką wypisaną na podłodze za pomocą zszywaczy. Podążając zgodnie z kierunkiem strzałki, Paweł schodzi na dół, a jego ręce szybko reagują na energię na ścianach, odsłaniając niesamowite dzieła sztuki. W końcu znajduje słabo oświetloną piwnicę i zwijane drzwi z napisem tylko goblini. Paul i tak otwiera drzwi, ale w środku jest zwykły magazyn. Zanim zdąży to dokładnie sprawdzić, pojawia się Tanner i wyrzuca go, mówiąc, że nie wolno mu tam wchodzić i doradzając Paulowi, aby zrezygnował, zanim przydarzy mu się coś strasznego. W międzyczasie Sophie kontynuuje współpracę z Judy, która wciąż otrzymuje wiadomości od rąk wychodzących z kanałów. Judy wyjaśnia, że te ręce należą do goblinów, które od lat współpracują z czarodziejami i są w stanie niezauważenie obserwować ludzi. W ramach dzisiejszej misji Judy zmusza Sophie do podpisania zagubionego zwierzaka w sklepie, aby właściciel mógł spotkać się z kuzynem za kilka dni. Ten zagubiony pies okazuje się być zdjęciem psa z szalikiem Paula. Wracając do Paula, kontynuuje przeszukiwanie budynku bezskutecznie. Kiedy wraca do swojego biura, zastaje Tannera kłócącego się z Sophie o jakieś problemy z jej kontraktem. Teraz czas wracać do domu, a wychodząc Sophie nie może się powstrzymać przed zjedzeniem pęczka lukrecji, mimo że wcześniej mówiła, że jej nienawidzi. Nagle zaczyna odczuwać niesmak, a Paul zabiera ją do pubu na drinka i oczyszczenie ustęp. Rozmawiają przez chwilę, by zakończyć kłótnią o to, kto lepiej sobie radzi w biurze. Następnego dnia Paul wpada na Kazymirę w pracy, ale mężczyzna zachowuje się tak, jakby widzieli się po raz pierwszy od wywiadu. Potem Paul wchodzi po schodach i wpada na Montiego, który przyznaje, że któregoś dnia celowo rozproszył Paula, żeby wybrał wywiad tej firmy zamiast swojego pierwotnego. Monty nie chce przepuścić Paula, ale chłopiec nalega, dopóki nie będzie mógł wrócić do tajemniczego pokoju, który widział wczoraj. Podążając za wrażeniami na swojej dłoni, Paul odkrywa, że rzeczy w środku są iluzją i natychmiast ją przekracza, wchodząc do innego pokoju wypełnionego dziwnymi okazami i różnymi magicznymi przedmiotami. Po chwili zabawy Paul znajduje na podłodze zszywacz i kiedy próbuje go dotknąć, zostaje odepchnięty. Używając swoich mocy, Paul próbuje ponownie i odkrywa ducha goblina wewnątrz zszywacza. Stwór wskazuje mu określony kierunek, zanim zniknie, a Paul koncentruje swoją moc na dłoniach, co ostatecznie pozwala mu wydobyć przenośne drzwi z ukrycia. Ciekawski, Paul przechodzi przez drzwi, a gdy je zamyka, przenośne drzwi zamieniają się w ręcznik, a on pojawia się w innej części budynku.
Paul słyszy głosy dochodzące z biura i zagląda do środka, by odkryć, że Wells mówi o ojcu Paula i zniknięciu byłego szefa firmy. Okazuje się, że Wells handluje ludzkimi duszami i wykorzystuje pracowników firmy jako obiekty testowe. Kiedy podpiszą kontrakt duszy, całkowicie stracą poczucie siebie, a kolejnym celem Wellsa jest Sophie, co wyjaśnia zmianę jej upodobań w ostatnim czasie. Co gorsza, reszta członków zarządu o tym nie wie, a odznaki wszystkich mają na sobie specjalne urządzenia monitorujące. Paul zdaje sobie sprawę, że nie może im dać przenośnych drzwi, więc bierze ręcznik i po kilku nieudanych próbach użycia go czyta instrukcję na etykiecie. Recytując zaklęcie i miejsce docelowe, można było teleportować się w dowolne miejsce. Aby to sprawdzić, Paul wspomina o supermarkecie, a kiedy przechodzi przez niego, nagle znajduje się w zamrażarce supermarketu. Ignorując dziwne spojrzenia, które dostaje, Paul podnosi ręcznik i wraca do firmy, gdzie wpada na Van Spee. Przypomina mu, żeby przyszedł do niej, gdyby coś wiedział, ale on ją ignoruje i biegnie do swojego biura. Tam natychmiast odrywa odznakę Sophie i wyrzuca ją, wyjaśniając, co się dzieje, a następnie wyjmuje ręcznik, aby udowodnić swoją historię. Paul mruczy zaklęcie, aby otworzyć drzwi, ale znajduje się w dziwnej przestrzeni z nieprzenośnymi drzwiami na każdej powierzchni. Sophie słyszy, jak ktoś prosi o pomoc, ale Paul szybko ją wyciąga i ponownie czyta etykietę, aby dowiedzieć się, że musi podać miejsce docelowe przed otwarciem drzwi. Próbuje ponownie i tym razem udaje im się z powodzeniem dotrzeć do mieszkania Paula. Sophie jest podekscytowana możliwościami związanymi z taką mocą i natychmiast zaczyna ciągnąć Paula do miejsc na całym świecie. Jeżdżą do Egiptu i na Alaskę, surfują na Jamajce, a nawet są świadkami zorzy polarnej. Nadal pojawiają się w pracy, a Sophie widzi, jak kuzyni ponownie spotykają się w sklepie, napawając ją dumą, że wykorzystuje swoje zdolności w dobrym celu. Ale kiedy nikt nie patrzy lub mają przerwy, podróżują dalej, a im więcej czasu spędzają razem, tym bardziej się łączą i zbliżają. Pewnego popołudnia Paul mówi Sophie, że ją lubi na plaży. Sophie myśli, że ona też go lubi, ale podpisała kontrakt duszy i nie może być pewna, czy jej uczucia do Paula są szczere. Dlatego zgadzają się znaleźć i zniszczyć kontrakt. Duet wraca do firmy przez przenośne drzwi, a Paulowi ledwo udaje się ukryć ręcznik tuż przed wejściem Tannera. Zauważa jednak ich ubrania i piasek na ziemi, szybko rozumiejąc, co się dzieje. Żąda od Paula odwrócenia drzwi i odejścia z firmy na zawsze, jeśli nie chce poważnych konsekwencji, po czym odchodzi. Paul i Sophie zaczynają się kłócić, co robić, i zgadzają się wrócić później po jej kontrakt. Po zmroku duet potajemnie zakrada się z powrotem do budynku firmy, ale przenośne drzwi nie są w stanie zabrać ich do biura Wellsa i zamiast tego wrzucają ich do drukarni. Drukarnie działają na własną rękę, drukując umowy karnetów na siłownię, umowy najmu i więcej. Okazuje się, że Wells potajemnie dodał umowy dusz do tych codziennych umów, aby ludzie nieświadomie zgodzili się sprzedać swoje dusze. Potem słyszą jakieś odgłosy, a po zobaczeniu zszywacza na podłodze, podążają za odgłosami i poruszającymi się cieniami do pokoju z mapami, gdzie fruwają papiery i płoną małe ogniska.
W cieniu jest jakieś stworzenie jedzące pizzę, więc przestraszony Paul otwiera przenośne drzwi, aby spróbować ponownie wejść do biura Wellsa, ale drzwi wysyłają ich do ciemnej piwnicy z napisem Bank of the Dead na podłodze. Po znalezieniu kontraktu, który potwierdza, że kradną duszę, duet ponownie zaczyna słyszeć odgłosy i decyduje się opuścić bardzo przerażający tunel. Na końcu tego tunelu natknęli się na grupę goblinów. W panice uciekają i lądują za drzwiami tylko dla goblinów, gdzie nagle pojawia się Tanner. Okazuje się, że jest zmiennokształtnym goblinem i przywódcą klanu goblinów. Kiedy karci ich za to, że nie słuchali jego ostrzeżeń, pojawia się również Wells. Wells nakazuje Tannerowi i jego goblinom zgubić się, ale Tanner odmawia, twierdząc, że bez pomocy goblinów czarodzieje są bezużyteczni. Wywiązuje się kłótnia, a Wells używa swojej magii, by przekształcić bandę goblinów w materiały biurowe. Paul i Sophie korzystają z okazji, aby otworzyć przenośne drzwi, aby uciec, jednak przeoczyli zasadę, kto zamyka drzwi, jest ich właścicielem, w wyniku czego Wells wskakuje na nie, aby odzyskać kontrolę. Teraz duet jest uwięziony w przestrzeni ze wszystkimi drzwiami i nagle słyszy głos. To Wells senior. Ujawniono, że wiele lat temu Wells zwabił swojego ojca w to miejsce, używając małego smoka, uwięził go tutaj, a następnie przejął firmę. Paul pamięta, że Wells senior ma kontrakt, który powinien pozwolić mu kontrolować syna, jednak mężczyzna wyjaśnia, że nie może go użyć, ponieważ kontrakt duszy musi zostać zdeponowany w banku umarłych, aby zaczął obowiązywać. Myśląc, że wciąż mają szansę, Paul zaczyna szukać wyjścia, ale wszędzie są drzwi. Wells senior mówi, że już próbował i że wszystkie drzwi prowadzą do pustki. Jednak Paul koncentruje się na używaniu swoich mocy i po wielu wysiłkach w końcu znajduje wyjście. Wychodzą na ulicę, a podekscytowany Wells senior zabiera ich z powrotem do firmy, gdzie zaczyna snuć plany. Prosi Paula, aby zabrał kontrakt Wellsa do banku, podczas gdy on idzie skonfrontować się ze swoim złym synem, a Rosie idzie odebrać jej mąż. Grupa pędzi na dół, gdzie goblini usuwają wszystkie skurcze dusz. Wells senior natychmiast znajduje swojego syna, aby rozpocząć zaciekłą bitwę, podczas której wymieniają dziesiątki magicznych ataków, niszcząc pomieszczenie wokół nich i wywołując panikę u goblinów. Gdy magiczna energia lata wszędzie, Paul i Sophie próbują się przekraść, aby odzyskać drzwi, ale Paul zostaje powalony i schwytany przez grupę goblinów. Sophie używa swoich mocy, aby skontaktować się z Judy w celu uzyskania pomocy, jednak goblini szarżują na nią. Paul desperacko próbuje ocalić Sophie i odgradza się od goblinów, ale zostaje złapany w sieć. W tym momencie Rosie przybywa ze zszywaczem i rzuca nim w Wellsa seniora, który używa swojej magii, by uderzyć w zszywacz i odsłonić uwięzionego w nim goblina. Następnie Rosie ujawnia, że jej prawdziwa postać jest również goblinem i spieszy na spotkanie z niedawno zwolnionym facetem, wyjaśniając, że oboje są rodzicami Tannera. Podczas gdy rodzina przeżywa wzruszający moment, Wells korzysta z okazji, by przypuścić niespodziewany atak na swojego ojca i ponownie go uwięzić. Paul próbuje na niego wskoczyć, ale magia Wellsa jest szybka i odrzuca go.
W tym momencie pozostali członkowie zarządu w końcu przybywają na miejsce zdarzenia i próbują powstrzymać Wellsa, ale on powstrzymuje ich, grożąc, że zabije jego tatę. Następnie łapie Sophie swoją magią, prosząc Paula o przekazanie jego kontraktu duszy w zamian za jej życie. Nagle Sophie komunikuje się telepatycznie z Paulem, mówiąc mu, że mógłby użyć swoich mocy do stworzenia drzwi portalowych od zera. Paul koncentruje się i wyciąga rękę, powodując, że przed nim pojawia się kilka drzwi. Wzywa jednego z nich pod swoje stopy i wskakuje prosto do banku śmierci, gdzie natychmiast przekazuje kontrakt duszy Wellsa pracownikowi, prosząc o specjalną wymianę. W momencie, gdy pracownik odzyskuje duszę podpisującego, moce Wellsa natychmiast znikają, co pozwoliło Wellsowi seniorowi uwięzić jego złego syna za pomocą magii, podczas gdy Sophie zabiera ręcznik, aby otworzyć drzwi do ciemnego pokoju. Następnie Wells senior zamyka swojego syna w środku jako zemstę za to, przez co przeszedł przez ostatnie kilka lat. Następnie Wells senior zrywa instrukcję użycia ręcznika, mówiąc, że drzwi już nigdy się nie otworzą. Sophie martwi się o Paula, ale on wraca z własnymi mocami i wręcza Sophie jej własny kontrakt, który dostał w zamian za kontrakt Wellsa. Gdy wszyscy świętują, duet w końcu się całuje. Następnie Paul chwyta ręcznik i wrzuca go do ciężarówki z pralnią, aby nikt nie miał do niego dostępu. W końcu zarząd spotyka się z Sophie i Paulem, aby zaoferować im stałą pracę. Oboje akceptują i używając jej telepatii, Sophie mówi Paulowi, że jej uczucia są prawdziwe, więc trzymają się za ręce. W międzyczasie ręcznik dociera do hotelu, gdzie pokojówka przypadkowo wypowiada zaklęcie.